Witam w kolejnym odcinku, gdzie znowu jest modliszka. Dzisiaj będziemy się jej przyglądać z bliska. Zrobimy dobre zbliżenia. Będzie co oglądać. Ostatnio liniała, niestety nie robiłem od tego odcinku. Tutaj, ale teraz możecie sobie zobaczyć, jak ona się zmieniła. Tutaj sobie chodzi. Czułki ma. Porównajcie sobie z ostatnich odcinków, jak ona wyglądała. A tak w ogóle to długi czas nie było odcinków. No, po prostu zrobiłem wakacyjną przerwę. Ale już jest kolejny i myślę, że niedługo też będzie. Tak ona tutaj wygląda. O, idzie sobie. Zrobiła się trochę też bardziej złota. Szczególnie odnóża chwytne zrobiły się takie złote. Tutaj jest na głowę. A teraz może zrobimy sobie mega zbliżenie. Będzie słaba jakość, ale za to będzie blisko. Dzisiejszy odcinek już się będzie zaraz kończyć, bo jest taki krótki. Wiecie, kilka zbliżeń. No to co, kończymy. Pa.